Tamtędy na mesku droga nasza zeszła się. Wydawało się szczery, obiecałeś drodze, że zawsze będziesz przy mnie i przy niej. Tamtędy pisaliśmy jak kumple i zaczęło fajnie się, ale skończyło się. I to przez ciebie. Gdyż tamtędy oszukiwałeś mnie, mydląc jej oczy. Rozwaliła tamtędy wszystko, co moje, i to przez ciebie. Tamtędy. Tamtędy. Miał przy sobie wszystko, sam przez nią prowadziłeś mnie. Mówiłeś, że będzie wieczna. Obiecałeś, że nic jej nie spadnie. Jednak stało się. I to przez ciebie, gdyż tamtędy oszukiwałeś mnie, mydląc jej oczy. Rozwaliła tamtędy wszystko, co moje, i to przez ciebie. Tamtędy. Tamtędy. Było do tej pory świeże, a pola wśród niej kwitły. Twoja tamtędy droga wyglądała na piękny krajobraz. I ta droga dbała o nas, jednak ty zjebałeś to. Została sama. I to przez ciebie, gdyż tamtędy oszukiwałeś mnie, mydląc jej oczy. Rozwaliła tamtędy wszystko, co moje, i to przez ciebie. Tamtędy. Tamtędy. Tamtędy.